Zobaczcie, z kim ja tutaj jestem, to jest Baby Sonic, o tak, i z nim właśnie będę ratował Smileslowa. Słuchajcie, wiecie co się stało? Smileslow sobie tutaj leży, właśnie, a to nie jest takie nic, bo to jest w sumie grób taki zbudowany w Minecrafcie. Zobaczcie, jak to z daleka wygląda i mamy za zadanie, wiecie co? Wyciągnąć go z tego grobu, ale nie, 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 to nie będzie takie proste, że ja to rozbiję po prostu płytkę i go wyciągnę, bo on, on nie może wyjść, on nie orientuje, on nie wie, co się dzieje, niby oczy ma otwarte, ale on się nie odzywa ani nic. Słuchajcie, zobaczcie, co my tam mamy. Widzicie tą wieżę u góry? O, właśnie tam, gdzie widzicie kraty, są, e, nie są, tylko jest lek, który wyciągnie Smileslow z tej trumny i powinien wyjść na powierzchnię. W innym bądź razie on już tam zostanie. Baby Sonicu, nie możemy na to pozwolić, ty wiesz o tym, co nie? Macha, że tak, dobra. Mam nadzieję, że razem z Baby Sonicem dotrę tam na koniec tej wieży. Zobaczcie w ogóle, co jest na dole, ile tej lawy i jakiś taki parkour tam już z daleka widzę, dość kozacki. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. W ogóle spójrzcie na te tabliczki. Smileslow jest data napisana i to jeszcze dzisiejsza. O tak. I tutaj jest jedyna możliwość uratowania na górze item w skrzynce. Piszę to na tabliczce. Tak ja to zrozumiałem, że na tej górze, na górze właśnie, o tam jest jakaś skrzynka z itemem, który uratuje baby, e, jakiego Baby Sonica? Baby Sonic idzie ze mną, Smileslowa. Ale widzowie, zanim tam pójdę, zostawcie łapeczkę tutaj dla Baby Sonica, dla mnie i dla Smileslowa, żeby stąd wyszedł. A my chodź, Baby Sonicu, ruszamy już w tamtą stronę, idziemy. Y, musimy się dostać jakoś na tą górę, chociaż nie wygląda to, żeby było proste, ale spróbujemy. No tutaj nie, niestety nie wejdziemy, bo jest lawa. Z tej strony już tej lawy nie ma, ale czy tu jest wejście? Chyba nie, jakieś diamenciki ogólnie widzę. Widzicie to? W połowie tak, no chyba po tym będziemy skakać, ale nie wiem, jak to będzie. Chodź, chodź, Baby Sonicu, gdzie jesteś? Nie zgub się czasami, chodź cały czas. O, on jest przede mną. O, o, on to jest szybki. Chodźmy tutaj, szukajmy wejścia. Ty, Baby Sonicu, przypatrz się, czy tu wejścia nie ma. Czasem może tutaj trzeba skoczyć, czy coś takiego. Czekaj, spróbuję, spróbuję tu wskoczyć. Siup! E, nie, nie, to nie jest tutaj. E, dobra, widzowie, idziemy dalej, a wy możecie przez ten czas nacisnąć takiego subskrybera czerwonego tu na dole. O, już wam pokazuję, właśnie tutaj jest na dole. Ja dobijam sto tysięcy, dużo nie brakuje, sami spójrzcie, dwa tysiące i będziemy mieli sto tysięcy, a na sto tysięcy szykuje się fajna niespodzianka dla was. Dobra, my już jesteśmy po drugiej stronie tej oto wieży i musimy iść cały czas wzdłuż, żeby zobaczyć, gdzie jest początek, gdzie my tutaj mamy wejść. Okej, tylko Sebek, uważaj na lawę, nie wdepnij w to, nie wdepnij. Ja już wchodzę tutaj na górę, zobaczę, cały czas muszę iść przy ścianie, to co nie? Okej, jestem, dotarłem do jakiejś skrzynki. Baby Sonicu, idziesz za mną? Tak, idzie za mną. Mamy jakąś skrzyneczkę, a w skrzyneczce jest łuk oraz strzały. O, one chyba się nam przydadzą. Słuchaj, weź sobie, ja sobie wezmę tutaj e, strzały, dwa staki i jednego. W ogóle masz coś do jedzenia, bo bym sobie zjadł jakiś chlebek czy coś.
E, super by było, bo mi zabrało tutaj trochę serduszka, a dosyć wysokie to jest. No sami powiedzcie, widzowie, ja trochę się cykam tam wchodzić, ale jak muszę, to muszę. Okej, Baby Sonic dał mi chlebek, a masz trochę więcej? Tak, z dwa, z dwa plopolose. O, dziękuję bardzo. Normalnie Baby Sonic to piekarnię powinien otworzyć. On zawsze, gdy go poproszę, on ma chleb. No, no superancko, jak dla mnie to elegancko. Dobra, to chodź, idziemy teraz, wchodzimy tutaj i siup. Jestem już, przeskoczyłem jeden i teraz drugi. Wow, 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 ej, wpadłem, wpadłem do lawy, lawa, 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 daj mi wodę, daj mi wodę, Baby Sonicu, rozlej wodę, proszę, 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 proszę. Szybciutko rozlej wodę, rozlej wodę, Baby Sonicu, masz wodę? Tak jest, ma. Dobra, ugasił mnie, ale super, dziękuję, Baby Sonicu, uratowałeś mi normalnie, nie wiem czy życie, ale chyba tak. Dobra, przechodzimy dalej, hop, skaczemy, teraz Sebek skup się bardziej. Jak ja tutaj mam przejść? Ej, przecież ja tutaj nie przejdę. Baby Sonicu, a masz może jeden bloczek, albo choć wykopiemy jedną ziemię. Ja wiem, że tak nie powinienem, powinienem tam doskoczyć, ale to się chyba nie da. Będę potrzebował ziemi. Jedną sobie rozbiję, chociaż mogłem wziąć na zapas na później, ale co tam, dobra. Daję tutaj klocuszek, przeskakuję teraz delikatnie. Ja przeszedłem, a ty, Baby Sonicu, też idzie za mną. E, ej, z daleka coś tam widzę. Kościotrupy trzymające, chyba będę musiał do nich strzelać, wiecie, żeby one spadły, bo jak one we mnie strzelą i ja wpadnę do tej lawy, to nie będzie dobrze, nie będzie dobrze. Ja muszę je tutaj ustrzelić, trafić. Strzelam jeszcze w tamtego, zobaczymy, tamtego dało się radę zepchnąć. Mam nadzieję, że tego też dostał, dostał, widziałem, że upadł. Dobra, idziemy dalej, teraz przeskakujemy. Sebek, uważaj, żeby do lawy nie wpaść, uważaj tu, siup, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj i dobra, ja dałem radę, a ty, Baby Sonicu, idziesz? Idzie, dobra, ja już przechodzę sobie dalej, zobaczymy, co dalej na nas czeka, bo tutaj były takie kościotrupy, siup, ej, ciężki ten parkour jest, obym nie spadł, bo tam jest lawa. Jak wpadnę do tej lawy, to będzie niedobrze. Kto mnie uderzył? Aj, to, to, te, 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 te kościotrup tutaj z tego. Okej, muszę go załatwić z góry najlepiej. Chyba wpadł do lawy. Baby Sonicu, idziesz? Tak, on idzie do mnie, dobra. Ja przechodzę dalej, mamy już trampolinę. Ej, ja skaczę sobie po trampolinie. Muszę gdzieś doskoczyć? Tak, muszę doskoczyć. Tutaj mamy skrzyneczkę i jeszcze drzwi. Ej, okej, dobra, wskakuję tutaj. Jestem w środku. Wybierz dobre drzwi. Okej, Baby Sonicu, dawaj do mnie, musisz tu na trampolinę. Okej, rozkacz się, rozkacz i dawaj do mnie, wbijaj. Mamy tu skrzyneczkę, może najpierw zobaczmy, co w niej jest. Tutaj mamy diamentowe itemki. Wow, ale kozacko, dobra. Ja już sobie je biorę, zaraz je ubiorę wszystkie. Yy, jeszcze wziąłem, ale... Czekaj, Baby Sonicu, oddaję ci, przepraszam, nie chciałem. Okej, zabieramy to, to, to. I jeszcze muszę wziąć sobie buciki. I superancko, ty weź sobie resztę. I mamy mieczyk, wszystko mamy, możemy się teraz bić. Gdyby były jakieś, nie wiem, i stworzenia dziwne, możemy się z nimi nawalać. Mamy mieczyk, wybieramy teraz drzwi. Baby Sonicu, które ty drzwi byś wybrał? Może jakaś wyliczanka, co? N C, P C, w której ręce e, wybieram te po lewej, co? Wybieramy te po lewej? Okej, no to ja otwieram. trzy, dwa, jeden i bum! Otwieram. Ej, creeper, creeper! O nie, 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 nie! Widziałeś to? Gdzie ty jesteś, Baby Sonicu? Weszedł tutaj do tego creeperka. A nie, są dwa, są trzy, dwa, trzy! Wow, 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 o nie! Spadłem, spadłem, co teraz? Ej, jak ja mam tam sko- doskoczyć? Chyba nie dam rady, wiecie co? Ale żem e, wybrał złe drzwi. Baby Sonicu, widzę cię u góry. E, słuchaj, o, rzu- rzuci mi chyba ma stone'a, zobaczcie, podrzuć mi tutaj parę, żebym sięgnął do trampoliny. Nie wiem, za trzy klocki bym potrzebował. Proszę. O, dziękuję, dziękuję, ale do mnie, do mnie, nie, nie, nie dosięgnę ich. Ej, chyba będę musiał swoje, wiesz co? Ja wykopię rączką swoje, postaram się, chociaż długo mi to zejdzie, bo ten stone jest dość twardy, kamień. Okej, jednego rozbijam, nie, nie ma tragedii, nie ma... A, jeszcze przerwałem to, nie, no Sebek, no co ty robisz? Dobra, rozbijamy jeszcze raz, próbujemy. I czy dam radę do trampoliny? Oj, do, doleciały, doleciały do mnie bloki, dziękuję Baby Sonicu. Jednak nie muszę kopać, okej, doleciały, no to się podbudowuję do góry. Ile mam tych bloków? Wow, ja bym sięgnął tutaj, ale nie potrzebuję. Zostawię sobie na później. Teraz się, się rozkaczę i wskoczę z powrotem do ciebie. Wybraliśmy złe drzwi, Baby Sonicu, to nie były dobre drzwi. Ale już Sebek wskakuje. Okej, wskoczyłem. Zobaczcie, to były złe drzwi. Na końcu nic nie ma. Teraz idziemy w te i te były dobre. No Sebek, ty źle zawsze wybierasz. Teraz mamy jakiegoś parkura o tutaj. Przechodzimy go, przeskakujemy sobie. Baby Sonicu, ostrożnie, tak żebyś nie spadł, tak żebyś nie spadł. Dobra, on jest tam, elegancko. I przechodzimy dalej. Ja już idę, podskakuję tu, tu i, i, i mamy teraz, co tu mamy? Jakieś takie dziw, dziwoląga takiego, nie wiem, czy to parkour jest? W sumie nie, bo nie muszę na to uważać, tylko podskakuję po prostu. No to wchodzimy, wchodzimy coraz wyżej. Idziesz, Baby Sonicu, za mną? E, tak, idzie, dobra. To jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Jak my jesteśmy wysoko! Zobaczcie, jakbym spadł z tej wysokości, to nie chcę wiedzieć, ile kości miałbym złamanych. Okej, niedaleko mamy już do tej skrzyneczki. Tam niby w kratach jest jakaś skrzynka z jakimś itemem, która uratuje Smileslow. Zobaczymy, co to za item jest i czy uratujemy Smileslowa. Tutaj mamy parkura, okej, uważam bardzo, bo jest bardzo duża przepaść do, do centralnie do lawy. Okej, ostatnia, ostatnia i przeszedłem. Mamy tu skrzynkę oraz wiadro wody. A po co mi tutaj woda? Ej, ona mi chyba będzie potrzebna do zejścia, wiecie co? Nie będę musiał po tym parkurze schodzić, tylko wezmę sobie wiadro wody i wyleję na przykład z góry. Wtedy bym wskoczył normalnie, pokażę wam. Zobaczcie, wskakuję do środka i spływam sobie na sam dół. O nie, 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 bo jeszcze wypadnę. Dobra, wpływam z powrotem, bo jeszcze spadnę. Baby Sonicu, potrzebuję jakiegokolwiek jedzenia. Chciałbym jedzonko od ciebie, jak gdybyś miał, to by było super. Ja ci wiadro puste wyrzucam, może sobie wziąć. I, i Baby Sonic wyrzuca mi chlebek. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Skąd ty masz tyle chleba w ogóle? Ty jakąś piekarnię w domu masz? Czy o co chodzi? Dobra, ja już zjadłem chlebek i musimy teraz przez kolejny parkour przejść na samą, samiuśką górę. Więc Baby Sonicu, nie ociągajmy się. Chodźmy tutaj, siup, jeszcze podskoczymy i jeszcze podskoczymy i jeszcze, dobra. Ja już jestem prawie na samej górze.
Nie, jeszcze na samej górze nie, jeszcze wysoko jest, ale przeskakuję, tylko uważać, żeby nie spaść. Proszę, żebym nie spadł, proszę, proszę, ja tak ładnie proszę. Przechodzę jak na razie elegancko, Baby Sonic idzie za mną. Okej, na razie wszystko po mojej myśli, ale czy zajdę na samą górę? Zobaczmy, zobaczmy, siup, jeszcze tutaj i jeszcze tu. Dobra, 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 już daleko nie brakuje, zostało nam dosłownie parę bloków. Okej, skaczemy dalej, skaczemy dalej, ciężki ten parkour i jest naprawdę wysoko, ale dałem radę, dałem radę, jestem na samej górze. Baby Sonicu, idziesz za mną, to chodź śmiało, ja sobie zjem chlebek i widzę, mamy jakąś skrzynkę, nawet dwie, ej, dotarliśmy tu i wcale długo to nie trwało. Dobra, w skrzyneczce mamy drewniany kilof, chyba rozbić musimy te kraty, żeby się dostać do tej skrzyneczki, bo inaczej tu nie wejdę, także nawalam to drewnianym kilofikiem, zobaczymy, czy to szybko puści. Ej, tak, w miarę szybko to puściło. Baby Sonicu, idziesz, idziesz do mnie? A nie, jesteś, dobra, jesteś przy mnie, zobaczmy, co jest w tej skrzyneczce. Już to rozbijam, całą kratę. Co my tutaj mamy? E, złote jabłko i, i co, to ma uratować Smileslowa? E, Baby Sonicu? To my chyba na złą górę weszliśmy, wiesz? Wątpię, żeby złote jabłko uratowało Smileslowa. No ale cóż, nie widzę tu żadnej innej góry. Widzowie, widzicie tu jakąś górę? Gdziekolwiek. Może tamta, ale tamta by była zbyt y, słaba, zbyt, no, no nie jest w ogóle skomplikowana, nie byłoby problemu na nią wejść. Y, to, to jest jedyna taka góra, przez którą trzeba było parkury pokonywać i inne rzeczy, ale w sumie... Je, skoro jest złote jabłko, to może to naprawdę ma uratować Smileslowa, więc chodź, Baby Sonicu, schodzimy stąd. Wiesz, co musimy zrobić? Mamy wodę i musimy sobie jakoś poradzić stąd zejść. Chyba ją rozleję od góry. Dobra, rozlałem i teraz chodź, Baby Sonicu, spływamy sobie na dół elegancko. Zobacz, jakiś Sebek ma super pomysł, elegancki pomysł. Dobra, mam jeszcze jedno wiaderko. Siup, jesteśmy na dole. Ej, superancko, zobacz, jak żeśmy sobie zjechali. Mam jeszcze jedno wiaderko, więc musimy tu jakoś sobie poradzić, tylko jak mi ta woda do lawy wpadnie i my wpadniemy do lawy, to nie będzie dobrze. Choć musimy przejść trochę parkura, poskakać z powrotem tutaj, gdzie przechodziliśmy. Nie popychaj mnie, nie popychaj mnie, odejdź, odejdź kawałek ode mnie. Musisz trochę dalej iść. O, ja przeskakuję dalej, dobra, dałem radę. W tą stronę jest ciężej, ale daję radę. Okej, przechodzę dalej, dałem radę. Ej, nie jest wcale tak trudno, tu już bym mógł wodę spuścić, ale skoro tak dobrze mi idzie, to może sobie zejdę po tym parkurze. Fajnie się po nim schodzi. Powiem wam, że ja lubię parkury. Schodzić, przechodzić, wchodzić elegancko. Dobra, przechodzimy dalej. Mógłbym tu y, wodę wylać i zejść, ale Sebek woli poskakać po parkurze i przetestować swojego skilla. Już y, daleko nie mamy, więc chyba dojdziemy sobie na pieszo. Spróbujmy tu jeszcze wskoczyć. Dobra, udało mi się. Teraz trampolinka. Na trampolinie na dół. A nie, muszę tu jednak doskoczyć. Okej, rozpędzam się. Znaczy, nie rozpędzam, tylko po prostu rozskakuję so- sobie i siup. Schodzimy tutaj tędy i fajnie. Ej, Baby Sonicu, dawaj za mną, dawaj tutaj idziemy. I jeszcze tu przechodzimy. Okej, ja już jestem prawie przy początku i chyba tak, chyba się udało.
Teraz mogę wpaść do wody, sobie zejść na spokojnie, albo chodźmy tędy. Baby Sonicu, dawaj za mną, idziemy tędy, zobaczymy, czy to złote jabłko uratuje Smileslowa. Okej, idziemy, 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 chodź Baby Sonicu, tu mamy wodę, możemy skakać! Wow, wow, ale mi się udało, fartnęło mi się. Teraz twoja kolej, dawaj, dawaj, dawaj i siup do wody, elegancko. Teraz płyniemy do Smileslowa, on jest gdzieś tam, zobaczymy, czy to złote jabłko go uratuje. Jak wy myślicie, widzowie, możecie napisać w komentarzu, a przypnę serduszko, jeżeli napiszecie, że tak, pomoże, bo ja wierzę w to, że pomoże. No jak nie, no to będziemy musieli innego rozwiązania szukać. No chyba, że się nie da, to będziemy musieli go niestety zostawić i już, no niestety nie będziemy nagrywać ze Smileslołem, ale, ale mam nadzieję, że skończy się to wszystko po mojej myśli bardzo dobrze. Chodź Baby Sonicu, jestem tutaj już, o, obok, obok Smileslowa, ale tu ciemno się zrobiło. Baby Sonicu, masz tu jakieś światło, żeby włączyć? Nie wiem, od góry niech się zaświeci. Ej, to działa! Baby Sonic umie to robić, wow, dzięki Baby Sonicu. Dobra, jest tu Smileslow, mamy jabłuszko dla niego, które było na samej górze, samiusieńkiej górze, o właśnie tam byliśmy przed chwilą, teraz jesteśmy tu i dajemy mu złote jabłuszko. Czy on ożyje? Baby Sonicu, może wiesz co, jak e, on normalnie tu wstanie z tej trumny, weź idź po jakieś mięso, dobra? Tam masz gdzieś, e, tu, tu są owce, o tam jest krowa, ej, idź do tej krowy i weź od niej mięso, zrobimy normalnie ucztę, jak tutaj, e, tam jest więcej złotych jabłek. Czy to są, nie, to są jakieś melony. Okej, Baby Sonic tam działa, sobie rozwala krówkę i wrzucamy jabłko dla Smileslowa. Trzymaj Smileslow, czyżby to było to? Jest to jabłko cały czas jakby w jego głowie, może to musi się jakoś zregenerować. Okej, no to poczekam chwilę. Są tu jeszcze melony, to je zerwę. Mu też wrzucę do tej trumny, zobaczymy. Dobra, podskakuję. No nie mogę wziąć ich. Ej, chyba muszę je rozbić. Tak, muszę je rozbić. Dobra, rozbijam je i idźmy wrzucić mu też melony. Okej, jedno dostałem, dwa nawet. Czy to, to są melony? Persymona? Nie wiem, co to jest. Ej, Smileslow, Smileslow żyje, zobaczcie! Uwolnił się, wyszedł z trumny. Smileslow, masz tu jeszcze jakieś mango, czy nie wiem, co to jest. Ej, ale miło cię widzieć z powrotem. Baby Sonicu, udało nam się, Smileslow jest, funkcjonuje. Chodź tu, gdzie jesteś? Ej, nie mogę znaleźć Baby Sonica. Smileslow, słuchaj, udało nam się, byliśmy na tej górze tam po ciebie, znaczy nie po ciebie, tylko po ten przedmiot, który miał cię uratować. Byłem tam razem z Baby Sonicem, ja nie wiem, gdzie on poszedł, miał tylko załatwić krówkę, żebyśmy ucztowali, miał przygotować mięso, a tu nici na razie. No ale cóż, widzowie, słuchajcie, udało nam się uratować Smileslowa. Może teraz możecie wbić na mój drugi kanał, zobaczyć, co tam nagrywam, możecie wbić również na mojego Instagramka, tam dodaję zdjęcia z prawdziwego życia, zaobserwować mnie. A ten odcineczek już się kończy, także Smileslow, chodź, idziemy świętować twoje powstanie, chodź!